Reprezentantka klubu Karate Morawica jest już znaną i utytułowaną zawodniczką w skali kraju, a także Europy. Zajmowała miejsca na podium w dobrze obsadzonych zawodach w Polsce i za granicą. Jest medalistką wielu turniejów zagranicznych i krajowych. Nie spoczywa na laurach i z roku na rok podnosi swoją sprawność i osiąga coraz lepsze efekty. W 2022 roku została wicemistrzynią Europy w kategorii Kumite U16 na Mistrzostwach Europy w Bułgarii. Zdobyła również pierwsze miejsce w kategorii Kumite na otwartym klubowym Grand Prix Mazowsza w karate Kumite and Kata drużynowym Shinkyokushin, a także wygrała prestiżowy turniej krajowy w Kobierzycach, w którym wystartowało ponad 400 zawodników z 34 klubów. We wszystkich zawodach aktywnie promuje miasto i gminę Morawica. Kinga Rabiej. Druga nagroda.